Ym, powiem wam, że na tym koncie będzie dużo filmików i będą też moje nowe pet shopy, będzie ich sześć. Plus z moimi innymi. Nawet tak chyba się nie mylę, to chyba będzie osiem. Ale nie, bo moje, moje stare pet shopy? Tak, to będzie chyba dwanaście. No, to będzie chyba, chyba dwanaście, nie jestem pewna. Bo nagram taki filmik, że jest takie potrzebne potrzeby, no, ale ogólnie zapraszam na mój jeszcze jeden kanał na YouTubie. Nazywa się tak samo jak ten. No więc wbijajcie na ten kanał, choć na tym kanale nie ma filmików, ale no, lepszy jest. No to no to na tyle. Pa!
Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you?